To rozwiązanie jest identyczne z tym, które umieściłem w filmiku zbiorczym z rozwiązaniami wszystkich zadań otwartych z tegorocznej matury. Na początek rysunek, a zaczynamy od wysokości podstawy. Wstępnie podzieliłem wysokość podstawy na trzy równe części, a to po to, aby łatwo narysować spodek wysokości. Tutaj mamy trójkąt równoboczny i właśnie spodek wysokości wypada w jednej trzeciej wysokości. To jest związane z tym, że spodek wysokości w ostrosłupie prawidłowym trójkątnym pokrywa się ze środkiem ciężkości tego trójkąta, a to z kolei pokrywa się z ortocentrum, czyli z punktem przecięcia wszystkich wysokości. Krótko mówiąc, pamiętamy, że w trójkącie równobocznym wysokości przecinają się w stosunku jeden do dwóch. Także tutaj mamy spodek wysokości, wysokość naszego ostrosłupa i krawędzie boczne. Wszystkie są widoczne. Teraz zaznaczmy istotną liczbę, czyli wysokość ściany bocznej prostopadłą do krawędzi podstawy. Ta wysokość ma być prostopadła do krawędzi podstawy. Gdyby chodziło o ścianę boczną prostopadłą do czegoś tam, to byłoby napisane wysokość ściany bocznej prostopadłej do, no i dalej też jest nieciekawie, bo ściana boczna prostopadła do krawędzi to nie bardzo pasuje. A poza tym bardzo nie pasuje do ostrosłupa prawidłowego, także chodzi o wysokość D E, która jest prostopadła do krawędzi podstawy, a nie na przykład wysokość B F, powiedzmy, która byłaby prostopadła do krawędzi bocznej C D. Także możemy już zaznaczyć to tradycyjne H S, wysokość ściany bocznej, ma długość pięć razy pierwiastek z trójki dzielone przez cztery. Teraz spójrzmy na pole powierzchni bocznej. Powierzchnia boczna tego ostrosłupa składa się z trzech trójkątów. To są trójkąty równoramienne, przystające, identyczne. Więc to pole powierzchni bocznej to jest potrojenie pola jednego trójkąta. Jedna druga razy tradycyjne A, czyli długość każdej z tych krawędzi podstawy razy właśnie nasze H S, czyli razy pięć pierwiastków z trójki dzielone przez cztery. I z góry wiemy, że to jest ta liczba. piętnaście razy pierwiastek z trójki dzielone przez cztery. Odetnijmy się od tego, potraktujmy to jako równanie i zacznijmy to równanie przekształcać szybciutko. Przede wszystkim tak, dzielimy obie strony przez piętnaście. Teraz dzielimy przez pierwiastek z trójki, mnożymy przez czwórkę i po lewej stronie pozostanie nam jedna druga a, a po prawej stronie pozostała nam jedynka. jedna druga razy co daje jedynkę? No oczywiście razy dwa. Także długość krawędzi podstawy naszego ostrosłupa to dwójka.
Uzyskaliśmy ważny wynik. Znamy długości boków trójkąta równobocznego z podstawy. Mamy wyznaczyć objętość ostrosłupa, więc pole podstawy się przyda. Mamy na to gotowy wzór. Jeszcze przyda się oczywiście ta wysokość, ale ta wysokość to jest... O, to jest jeden z boków, jedna z przyprostokątnych w trójkącie prostokątnym. Znamy od samego początku długość przeciwprostokątnej, to zastanówmy się, jaką mamy tutaj długość. To O E. To jest jedna trzecia razy H P. No i szybko zapiszmy H P, wysokość podstawy. Znany wzór na wysokość trójkąta równobocznego A razy pierwiastek z trójki dzielone przez dwa, ponieważ A jest równe dwa, więc dostaniemy pierwiastek z trójki. Tutaj to my mamy jedną trzecią z tego pierwiastka z trójki. Zapiszmy O E to jest pierwiastek z trójki dzielony przez trzy, co jeszcze można po skróceniu przez pierwiastek z trójki zapisać jako jeden dzielone przez pierwiastek z trójki. Co prawda jest niewymierność w mianowniku, ale my będziemy za chwileczkę podnosić to do kwadratu, bo przecież skorzystamy z twierdzenia Pitagorasa. H do kwadratu to jest długość przeciwprostokątnej, czyli pięć razy pierwiastek z trójki dzielone przez cztery do kwadratu minus długość tej drugiej przyprostokątnej, czyli właśnie jeden dzielone przez pierwiastek z trójki do kwadratu. To by dawało dwadzieścia pięć razy trzy, czyli siedemdziesiąt pięć szesnastych minus jedną trzecią. Wspólny mianownik to trzy razy szesnaście, czterdzieści osiem, więc ten pierwszy ułamek rozszerzamy przez trójkę, a drugi rozszerzamy przez szesnastkę. trzy razy siedemdziesiąt pięć to jest dwieście dwadzieścia pięć, a szesnaście razy jeden to jest szesnaście. Od dwustu dwudziestu pięciu odejmujemy szesnaście, dostaniemy dwieście dziewięć dzielone przez szesnaście razy trzy. Tak możemy to pozostawić. W tej sytuacji h to będzie pierwiastek z tej liczby, czyli jedna czwarta razy pierwiastek z dwustu dziewięciu trzecich, czyli możemy wziąć osobno pierwiastek z liczby dwieście dziewięć podzielony przez pierwiastek z trójki. Teraz zajmijmy się polem podstawy. Tradycyjne a do kwadratu razy pierwiastek z trójki dzielone przez cztery, wiadomo, wzór na pole trójkąta równobocznego o boku długości a. Po podstawieniu za a dwójki dostaniemy czwórkę, więc możemy to skrócić. Pozostanie nam pierwiastek z trójki. Tyle, że tutaj mamy jednostki kwadratowe, a na przykład tutaj mieliśmy jednostki liniowe. Ale liczba ta sama. W tej sytuacji objętość to jedna trzecia razy pole podstawy razy wysokość, czyli razy jedna czwarta I tutaj mamy pierwiastek z dwustu dziewięciu dzielony przez pierwiastek z trójki. To ulega skróceniu. trzy razy cztery, dwanaście. Na górze pozostaje ten pierwiastek, nie ma co z nim robić. A na dole mamy dwanaście. No i taką właśnie liczbę przedstawiamy do odpowiedzi.